Wieczoru wywiad z Joanną Hołodnik, koordynatorką Wrocławskich Dni Życzliwości. Na co dzień pani Joanna działa w Wydziale Promocji Miasta i Turystyki, gdzie współtworzy miejskie inicjatywy i wydarzenia takie jak Dzień Życzliwości czy kulinarny festiwal Wrocław Pełen Smaków. Prywatnie jest malarką i arteterapeutką oraz osobowością roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego we Wrocławiu w dziedzinie kultury. Dzisiejszy wywiad poprowadzi Michał Nawirski, także zapraszamy do słuchania.
Dobry wieczór Państwu raz jeszcze. Witamy bardzo serdecznie panią Joannę.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Padła ta życzliwość. To będzie dzisiaj słowo klucz. Przez lata jest pani związana we Wrocławiu właśnie z organizacją Dnia Życzliwości. Już teraz nawet tygodnia, miesiąca życzliwości. Jakie to jest w ogóle dla pani doświadczenie? Jak pani wspomina ten czas, co tak utkwiło pani w pamięć?
Szanowni Państwo, życzliwość jest czymś niesamowitym dla mnie. W tym roku mamy dwudziestolecie Dnia Życzliwości, bo praktycznie Wrocław wymyślił całą tą imprezę, całe ten przedsięwzięcie i event, które rozeszło się po całej Polsce, prawda? Bo w Poznaniu, w Warszawie, w Krakowie też obchodzą ten Dzień Życzliwości. W związku z tym, że jest to dwudziestolecie, obchodzimy przez cały miesiąc. Listopad jest miesiącem ciężkim dla wszystkich pod kątem takiego dobrostanu psychicznego, dlatego też chcemy jako miasto Wrocław pomóc naszym mieszkańcom poprzez różnego rodzaju warsztaty psychologiczne, wsparcie, które są darmowe. Poprzez pierwszy przegląd filmów życzliwych, poprzez konsultacje społeczne, poprzez różnego rodzaju koncerty, spotkania, czy nawet takie tutaj jak z Państwem, prawda? Czym jest dla mnie to święto? Jest niesamowitym spotkaniem ze wspaniałymi ludźmi. W tym roku mamy około trzydziestu różnych partnerów, z którymi sama osobiście ustalałam różnego rodzaju tematy warsztatów czy spotkań i zrozumienie dla drugiego człowieka, jakie oni mają, ta empatia, ten poziom chęci pomocy, to jest coś naprawdę niesamowitego.
Wspominała pani o tych różnych wydarzeniach związanych z Dniem Życzliwości, a dwudziestego pierwszego listopada zbliża się wielkimi krokami. Co jest przewidziane na, nazwijmy to taki finał tego wszystkiego?
Praktycznie mamy cały weekend, ten, który teraz będzie niesamowitych wydarzeń. dwudziestego pierwszego zaczynamy od takich akcji kreatywnych i o godzinie dziewiątej rano na Przejściu Świdnickim będziemy rozdawać kwiaty dla mieszkańców z życzliwym słowem. Wcze-, później o dziewiątej trzydzieści na Krakowskiej dwadzieścia pięć będzie otwarcie oficjalne muralu pana Andrzeja Tylkowskiego, który jest rysownikiem i od dwudziestu lat wykonuje grafiki. Tutaj właśnie widzimy tą grafikę, która też jest z tymi krasnalkami. Jest to grafika polegająca na tym, że każdy ma jakąś potrzebę i druga osoba może nam pomóc dopełnić jak gdyby tą potrzebę, prawda? Jest taki cel tych przelewania tego dzbanuszka do tego serduszka, tej potrzeby. Później o godzinie dwunastej na bulwarze Dunikowskiego mamy coś, co długo pracowaliśmy nad tym i mam nadzieję, że się bardzo przyjmie w naszym społeczeństwie, wśród mieszkańców Wrocławia, a mianowicie powstanie nowa ławeczka życzliwości, ale to nie będzie zwykła ławeczka. Ona będzie w kształcie takiego półokręgu. O co chodzi z tym półokręgiem? Normalnie jak siadają dwie obce osoby na prostej ławce, no to panie Michale, załóżmy sytuację. Pan siada z jednej strony, druga osoba z drugiej strony. Czy rozmawiacie ze sobą?
No, zazwyczaj myślę nie, zwłaszcza w dzisiejszych czasach jest to chyba takie trudne, żeby dwie przypadkowe osoby rozpoczęły jakiś dialog.
Dokładnie. Ta ławeczka będzie w kształcie takiego półokręgu, żeby nikomu nie przeszkadzała pod kątem komfortu, ale też nawiązywała już, że ktoś jest i mogę z nim zamienić słowo, bo go będę widziała, czy widział w innym kącie, prawda?
No tak. Trochę jak my tutaj teraz siedzimy, że też można wyobrazić sobie ten półokrąg i od razu nawiązujemy ze sobą kontakt chociażby wzrokowy, no i też rozmawiamy.
Tak, dokładnie. Także o godzinie dwunastej zapraszam też Państwa na właśnie Bulwar Dunikowskiego, gdzie będzie odsłonięcie tej ławeczki. Będziemy mieć różne niespodzianki tam w trakcie tego odsłonięcia. Później o godzinie siedemnastej i osiemnastej będą mini koncerty pod arkadami na ulicy Świdnickiej. To będzie połączone z takim mappingiem. To też będzie bardzo fajne. Później o osiemnastej mamy wspaniałe spotkanie z panią Joanną Flis, psycholożką, która też będzie mówiła właśnie o takich relacjach pozytywnych w społeczeństwie, w rodzinie, w przyjaźni, we wszystkim. Potem mamy następny dzień. Są jeszcze miejsca wolne, aby wziąć udział we wrocławskiej grze terenowej. Ona też jest taką rodzinną grą. W niedzielę z kolei będziemy mieć, oczywiście udział jest darmowy, bezpłatny, prawda? W niedzielę mamy kolejną grę familijną, Kości Życzliwości, gdzie też rodzina może podejść, też są jeszcze miejsca, zapraszam serdecznie, udział bezpłatny. Będzie można zagrać też w relacje, jak budować w rodzinie. Bardzo przystępna, świetna gra. Potem zapraszamy na koncert. Jeszcze oprócz tego, co też jest bardzo fajne, będzie piknik życzliwości, który organizuje Fundacja Brata Alberta.
I tam na pewno będzie i wspaniały sernik. E, żebym się nie pomyliła, bo tam był smalec radości, chleb szczęścia.
O proszę.
<laughs>
Bardzo wszystko jest życzliwe w tym wszystkim, nawet z nazwy.
Tak, i oprócz tego, co jest jeszcze w ogóle całkowitą nowością, w tym roku po raz pierwszy wdrożyliśmy projekt, to są pierwszy przegląd życzliwych filmów. Można pójść do kina Nowe Horyzonty, e, za bardzo małą kwotę, kupić bilet i oglądać filmy, które sami wybraliśmy. To są filmy życzliwe, które są bardzo pozytywne, wpływają na odbiorcę, prawda? Więc też można po prostu sobie to bardzo fajną historię jakąś przeżyć.
Tak jest, wszystko kręci się wokół tej życzliwości, ale mam wrażenie, że tym wszystkim tutaj, takim wspólnym mianownikiem w tym wszystkim jest również nasze miasto, Wrocław, w którym to wszystko się dzieje. Wspomniała Pani o tych obrazkach, które bardzo dobrze od lat wszyscy kojarzymy. Ten styl właśnie wiązany jest z Dniem Życzliwości. Jak to się w ogóle właśnie stało, że to święto życzliwości zapoczątkowane zostało we Wrocławiu i trochę tak właśnie przejęły to inne miasta Polski, ale od zawsze kojarzyło się właśnie tutaj z naszym miastem?
Szczerze mówiąc, nie organizowałam tego dwadzieścia lat temu, e, więc mogę <laughs> powiedzieć to, co usłyszałam z historii opowiadanej, że po prostu grupa pewnych osób, jak to zawsze jest fajną inicjatywą, prawda? Jak zaczęliście to Państwo też tutaj to listowanie, spotkała się i powiedziała, okej, zróbmy coś fajnego, coś, co będzie bardzo pozytywnego, coś, co może nieść dalszą informację, prawda? Dalej w świat, nazwijmy to. I tak coraz częściej, coraz więcej, coraz im większa to była edycja, tym po prostu dołączały się inne osoby z innymi pomysłami. Cały czas to po prostu rośnie.
Wszystko zaczęło się od tej małej inicjatywy i rozrosło się do takich rozmiarów i to już dwadzieścia lat.
Tak, dokładnie. Tak, tak. Ktoś miał po prostu marzenie, zróbmy ten dzień we Wrocławiu. I to po prostu tak poszło. Tak przypuszczam wasze listowanie, tak ktoś wymyślił, pomóżmy tym ludziom, napiszmy te listy do tych firm, może ktoś da te pieniądze, żeby wesprzeć. Teraz jak tutaj przeszłam, to po prostu jestem zachwycona nad po prostu kreatywnością, nad intensywnością, nad zaangażowaniem was wszystkich. Także naprawdę jest to wspaniała inicjatywa.
A wszystko zaczęło się też również od tej małej inicjatywy, która tak się rozrosła, no i też zmieniła na przestrzeni lat.
Tak, tak, dokładnie.
Ja tutaj chciałbym się zatrzymać na pojęciu samej tej życzliwości, która też pewnie przez te wszystkie lata, kiedy pani pracuje nad tym świętem, trochę się zmieniała. Czym dla pani dzisiaj jest życzliwość? Jak to pojęcie właśnie ewoluowało?
Wie pan co, samo pojęcie życzliwość praktycznie, no, no to jest rzeczownik, tak? Bardziej bym powiedziała, jak to jest być życzliwym, jak to jest odbierać życzliwość. Bym się na tym skupiła, prawda?
Jakie to działanie za sobą niesie?
A no, pomocy innym ludziom. Też na przykład y, obecne czasy są takie, że mamy i uchodźców, prawda, mamy wojnę i to wszystko, więc ta życzliwość jest inna niż te dwadzieścia lat temu, bo nie mieliśmy problemu na przykład pomocy, prawda, osobom w potrzebie z obszarów zagrożonych wojną, prawda, więc tutaj też to ewaluuje tak gdyby to wszystko.
Tak, ja tutaj pytam właśnie o to może trochę, czym w ogóle jest ta życzliwość, ale też jak być życzliwy, bo mam wrażenie, że wiele osób może uważa, że to jest coś trudnego, żeby tutaj specjalnie zrobić coś dla kogoś, pokazać się jakoś z dobrej strony, a ja mam wrażenie, że dużo małych gestów gra tutaj również rolę.
Panie Michale, powiem taki przykład. Dziennie od dziesięciu do czternastu tysięcy słów mówimy, prawda? I zadam panu pytanie. Czy wczoraj powiedział pan komuś coś miłego, chociaż te dwa, trzy słowa, które były życzliwe, spowodowały, że ta osoba się poczuła dobrze? Czy pan docenił kogoś, co ktoś zrobił? Powiedział, że jest z niego dumny. To jest właśnie ta życzliwość, prawda? Mhm. Teraz zastanówmy się, tyle słów mówimy, no weźmy tą mniejszą cyfrę, dziesięć tysięcy słów, tak? Przy dziesięciu tysiącach słowach powiedzenie komuś, ej, świetnie wyglądasz, pasuje ci na przykład ten marynarka, ten kolor jest super. Od razu ktoś się lepiej czuje albo jestem z ciebie dumny, bo to przedsięwzięcie się świetnie udało. To są tylko, to jest tylko parę słów na te dziesięć tysięcy. I to właśnie buduje tą życzliwość.
I na to warto zwracać uwagę, żeby te małe rzeczy w naszym życiu zaczynały grać istotną rolę.
Tak, dokładnie.
Bardzo niewiele potrzeba, abyśmy komuś sprawili przyjemność i sprawili też, że ten dzień się poprawi.
Dokładnie.
Dzisiaj piszemy listy. To jest też taki motyw przewodni tego wydarzenia. Gdyby właśnie, trochę podsumowując to wszystko, o czym przed chwilą powiedzieliśmy, mogła pani wysłać dowolnej osobie taki list o życzliwości. O tym, że naprawdę niewiele potrzeba, że warto zwracać na to uwagę na co dzień, że to jest tak ważny aspekt w tej naszej codzienności. Do kogo by pani wysłała taki list?
Jeden list to aż za mało. <laughs>
Jeden za mało, to się domyślam. Może do jakiejś grupy osób, może ktoś taki szczególny, kto powinien usłyszeć właśnie taki przekaz.
Świat. Uważam, że obecny świat jest bardzo przemocowym światem, tak? Ilość tych wojen, najazdów, wszystkiego jest przeolbrzymia, więc gdyby władcy, nazwijmy to, decydenci, którzy po prostu planują te wojny, otrzymali taką informację, może by się zastanowili, żeby po prostu było więcej tego pokoju na świecie. Może jest to bardzo górnolotne, prawda? Jednakże bym też skierowała takie właśnie listy do takich osób.
Tak, do osób, które myślą, że władają wieloma ziemiami, ludźmi, a być może brakuje tych najprostszych rzeczy.
Tak. Ale to też, ale to też może być niżej na przykład do osoby, która jest przemocowa, tak? Względem innej osoby bliskiej sobie, tak? Przemoc może być też w różnej formie, psychicznej, fizycznej.
materialnej, prawda? Do takiej też osoby. Tu możemy mówić o osobach bardzo wysoko postawionych, ale też o, do osobach, które są na przykład znane, bliskie, tak? Mam nadzieję, że nie. <laughs> Nie znamy takich osób i nie mamy w swoim otoczeniu takich osób.
Myślę, że to jest dobry moment, aby zastanowić się właśnie nad tym, żebyśmy każdego dnia pamiętali o tym takim liście życzliwości, o którym dzisiaj powiedzieliśmy, o tych wszystkich cechach, o wartościach, które warto w sobie pielęgnować.
Tak. Ale też taki list można też czasami napisać do siebie, prawda? Żebyśmy byli życzliwi względem siebie.
Właśnie, to jest ważne. Tak, nie tylko do innych, ale również pamiętać w tym wszystkim o sobie, bo zadbanie o własne, też patrzenie na siebie, bycie życzliwym dla samego siebie jest niezwykle w tych czasach ważne.
Dokładnie. Dokładnie, też myślimy o sobie.
Pani Joanno, bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy za rozmowę.
Ja również dziękuję. Życzę wszelkiej pomyślności Państwu we wszystkich listach, żeby jak najwięcej firm wysłało tej pieniążki na pomoc. <laughs> Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
I zapraszam na Dni Życzliwości, które jeszcze potrwają do końca listopada. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy i bardzo cieszymy się, że również wzięła Pani udział w naszym wydarzeniu.
Dziękuję Panie Michale za zaproszenie. Bardzo mi byłoby miło. Dziękuję.